Śnieg i mróz tworzą zawsze w lesie bajeczny klimat. Miło się w takim krajobrazie spaceruje. Niestety zwierzyna nie dostrzega piękna zimy. Ona musi w takim mroźnym klimacie żyć i tak żyć, żeby przeżyć. W tajemnicach k niej opowiemy Wam o trudach życia w zimowym lesie i o pomocy człowieka, czyli o dokarmianiu. Zimą najgorszy dla zwierząt jest głęboki śnieg oraz mróz. Zmarznięta biała pokrywa skutecznie ogranicza dostęp do naturalnego żeru. Dotyczy to praktycznie wszystkich gatunków. Problemy ze zdobywaniem pożywienia mają jelenie, sarny, dziki, a także barżanty oraz kuropatwy. Większość naszych zwierząt jest dobrze przygotowana do zimy. Natura wyposażyła je w odpowiednie mechanizmy, które ułatwiają przeżycie. Jeleje, daniele, sarny i dziki zmieniają na zimę suknię, czyli sierść. Jest ona grubsza i zdecydowanie lepiej chroni przed zimowymi chłodami. Z kolei bażanty i kuropatwy łączą się w stada, które ułatwiają poszukiwanie pokarmu i chronią przed drapieżnikami. No ale jeśli mrozy trwają zbyt długo, wtedy najlepiej Przygotowany organizm będzie miał problemy. Zimą największe straty myśliwi i leśnicy odnotowują wśród ptactwa, a zwłaszcza w pogłowie kuropatwy. Wysoki śnieg, przenikliwy wiatr oraz ograniczone możliwości zdobywania pokarmu są dla tego gatunku zabójcze. A ta konstrukcja to jest podsyp dla kuropat? Tak, to jest urządzenie, które możemy nazwać podsyp. Urządzenie służące do tego, aby tutaj w tym miejscu podawać karmę kuropatwom. Miejscowe koło łowieckie zaobserwowało w tym miejscu kilka stadek kuropatw. No, i to urządzenie spełnia, tak jak powiedzieliśmy, tą funkcję, że tutaj wysypuje się właśnie mieszankę podobną, właściwie identyczną jak w przypadku barżantów. Podobne domki jak w przypadku kuropatw, choć nieco większe, buduje się także dla barżantów. Myśliwi ustawiają je w łowisku, zwłaszcza tam, gdzie barżant był wypuszczony na wolność z hodowli. Karma wysypywana w zimę ułatwia ptakom nie tylko przeżycie. Ale także przytrzymuje je w łowisku. Zapobiega tym samym migracjom w inne dalsze tereny. Budka z daszkiem, krótko mówiąc, które osłania, osłania wysypane ziarno przed yy, deszczem. No a pod podsypem mamy. Co to jest? A pod podsypem mamy yy, typową karmę, czyli przężyto, czyli ziarna zbóż. Treściwa karma, którą bażanty uwielbiają. No i niestety trzeba im pomagać w tych trudnych czasach. Dla zwierzyny grubej, jak na przykład dzików, tworzy się zimą specjalne punkty do karmiania, czyli korytka i paśniki dzicze. Wysypuje się w nich najczęściej rośliny okopowe oraz tak zwaną karmę treściwą, czyli ziarna zbóż. Niezwykle atrakcyjne są dla dzików parowane ziemniaki wymieszane z kukurydzą. Można także podawać odpady mięsne otrzymywane z ferm ubojowych? Przez wieki zwierzyna żyjąca w lasach sama odnajdywała karmę i jakoś dawała sobie radę w zimę, dlatego teraz pojawiają się pytania, czy jest sens do karmiania? Piotr, to no właśnie powiedz mi, czy to, co robicie, czyli wysypywanie karmy dla zwierzyny płowej, dla ptactwa, dla dzików to jest sens tego dokarmiania. Sens na pewno jest, jeżeli chodzi o dokarmianie. Natomiast myślę, że trzeba wtedy dokarmiać, kiedy są ciężkie, mroźne i bardzo śnieżne zimy. Głównie skutki zim odczuwają odczuwa zwierzę drobna: Kuropatwa, bażant, zając. No również sarna, która jest z grupy zwierząt płowych. Yy, jesteśmy na to przygotowani. No, Polski Związek Łowiecki ma za zadanie hodować. Przede wszystkim hodować i utrzymywać ten stan zwierzyny, jaki jest, i robić wszystko, żeby poprawiać jej warunki, również żarowe. Używają w zimie lizawki, czyli bryły soli kamiennej, które pozwalają zwierzę uzupełnić braki soli mineralnych. Najpraktyczniejszym sposobem stworzenia takiej lizawki jest umieszczenie takiej bryły soli. Ja pokażę może, jak ona wygląda. O, to jest coś takiego. Umieszczamy taką bryłę soli na ściętym pniu drzewa. Góra jest zabezpieczona plastikiem, żeby ta bryła nie została zrzucona. No i tworzy się lizawka. A jak ona się tworzy? Otóż woda, która na przykład pada z góry, bądź też czapa śniegu, która tutaj topnieje, spływa w dół, rozprowadzając sól po całym pniu tego drzewa. Jelenie z racji swojego wzrostu korzystać będą tutaj z górnej części tej lizawki, czyli po prostu będą zlizywać tą sól z samej bryły. Natomiast sarny będą korzystać tutaj ze środka, no a z dołu korzystają dziki. Jak widzimy, ten dół jest bardzo ogryziony przez właśnie przez dziki, także pobierana jest ziemia, gleba nasączona tą 死了。 Do karmienia jeleniowatych wykorzystujemy m.in. kiszonkę. Co to takiego jest? Jak to się robi? Jak to się wykorzystuje? Opowiadam pan Krzysztof Gosztyła, a my jesteśmy w Ochazecie w Szubinie. Panie Krzysztofie, no ja widzę tutaj całe takie pasmo szerokie ogromnych białych bel. To jest ta kiszonka. Tak. To jest siano kiszonka stosowana przez rolników do karmienia bydła mlecznego. Produkuje się ją z normalnego z normalnej trawy. Tą trawę się odpowiednio przygotowuje, czyli nie jest to siano i nie jest to trawa. To jest zwiętnięta trawa z pewną ilością jeszcze wilgoci, którą z maszynami się zwija w taką dużą belę, a następnie w następnej maszynie zawija się to w tą folię. W tej folii następuje proces. To jest, do, to jest bardzo szczelnie zawinięte, tak, bo to jest, musi być bardzo hermetyczne. Tu nie mogą się dostać. Do tego bakterie tlenowe, bo by to po prostu się zepsuło. I krótko mówiąc, to się kisi tam? To w, się kisi w środku tej... i, mhm. i później z maszynami jest załadowane na przyczepę. Wywozimy to do lasu i tam rozcinamy, udostępniając to jelenią do żerowania. I to podobno bardzo, bardzo chętnie, smakuje. Tak, bardzo chętnie to wykorzystują. Ta trawa w środku tu nie otwieramy tego, żeby tego nie niszczyć. To jest to, tak? Tak. Jest to jest to trawa zwinięta. troszeczkę, tak takim. Jak połóżmy, pachnie to lekko kwasem, kwasem takim zakiszone. I to jelenie bardzo chętnie. To ma dużą wartość żywczą, Tak. Ma minerały. Tak, tak. Po prostu nie traci się. Przestruszenie zawiera trochę wody i to jest bardzo chętnie wykorzystywane przez jelenie. Sarny oczywiście też. A tutaj mamy kukurydzę, tak? Kiszonkę z kukurydzy. Również wykorzystywaną przez rolników do karmienia bydła. A my w łowiecku wykorzystujemy ją do tak, ona tak karmienia karmie taki, płowej. Tak, bo to jest zakiszone. I to jest kiszonka z kukurydzy, czyli całe rośliny kukurydzy są pocięte w odpowiedniej fazie dojrzałości ziarna. Pocięte uh -huh. są maszyną na drobne elementy, spryzmowane tutaj, ubite ciągnikiem obłożone, obłożone folią? folią, żeby zamknąć ją szczelnie. To sobie tu tak leży i, I się to leży przez parę tygodni, mm -hmm. to się zakisza. Tutaj widać wyraźnie, bardzo że dużo to dużo ziaren jest. Tak. I to jest wierzy. bardzo dobre dla do karmienia dzików. Mm -hmm. One Dziki bardzo to bardzo lubią, tak? bardzo chętnie na to idą. Mm -hmm. a, a pozostałe zwierzęta? I płowa też, jeleniowate, sarny, bardzo chętnie to wykorzystują. Ale fajnie paruje taki szonka Mogę się założyć, że jest ciepła. Tak, tam cały czas zachodzą te procesy Tak. kiszenia się, fermentacji. To jest Panie Krzysztofie taki modelowy przykład miejsca dokarmiania jeleniowatych, tak? Tak, mamy paśnik z wyłożonym świeżym sianem, bo to co było wcześniej klasyczny to paśnik. Klasyczny, klasyczny paśnik klasyczny dla jeleni. Paśnik taki, który że e, wszędzie w, w literaturze w modę... się pojawia i one mogą tutaj podejść i pobrać sobie też te siano. Ono jest normalne siano bez żadnych dodatków. Tak tak świeże siano. Dobrze zrobione, czyli z dobrej łąki wysuszone bez deszczu, czyli takie siano jak powinno być, żeby było i, dodatkowo, i dodatkowo ta kiszonka, kiszonka która jest takim urozmaiceniem bonusem jakimś wybór tak, tak. wieżyna ma ogromny może i kiszonkę może i siano. No i jeszcze dodatkowo, prawda, mogą z tego skorzystać nie tylko jeleniowe. A tak, i dzikisząki na pewno będą korzystały również dziki. Mm -hmm. A ponieważ tutaj w tym terenie jedna zwierzyna i druga występuje, więc kto by tu nie przyszedł, która z nich zawsze coś znajdzie dla siebie. I możemy powiedzieć, że tak powinno wyglądać modelowe miejsce do karmienia w łowisku. Panie Krzysztofie, mamy tutaj bardzo ciekawą rzecz. Ja widzę, że ta sosna została spałowana przez jelenie. Tak, tak. W diecie jeleni, oprócz normalnych składników pokarmowych, bardzo ważnym elementem jest błonnik, który jelenie pobierają z kory młodych drzew. One sobie uzupełniają, uzupełniają dietę, tą dietę, po prostu dietę. siłę. No niestety, dzieje się to, trzeba powiedzieć, dzieje się to w Słodych młodnikach. Tak, i to są dosyć poważne szkody. Jest i to są szkody, które są widoczne w gospodarce leśnej. No, mamy, I żeby mamy... tego uniknąć, czy pomóc jeleniom, ścinamy. leśnicy ścinają drzewa na powierzchniach, które są do tego przewidziane. I jelenie, mogąc dostąpić do tych drzew i dostać się do tej młodej kory, no uzupełniają błonnik w swojej diecie. Dokładne ślady. Jak, jak one tutaj tak, się kręcami, jak tą korę, korę. Uh -huh, uh -huh. jakbyśmy ten klocek obrócili, to one wtedy zrobią to po drugiej stronie, tak samo. Uh -huh. Czyli to jest dosko I tak, doskonały sposób na e, uzupełnienie w zimę diety. I ochronę młodych drzewostanów przed spałowaniem. Uh -huh. Takich drzew tutaj leży kilkanaście, a w ramach całego wodu jest to kilkaset drzew. Specjalnie ściętych i przygotowanych w ten sposób e, dla jeleni. Później te drzewa normalnie zostaną. To drewno zostanie wykorzystane, wyrobione na papierówkę czy jakieś inne sortymenty, a to, co Jele zrobiły teraz, to to jest bardzo dla nich pożyteczne w bardzo, bardzo pomysłowy sposób. Dzień dobry. Dzień dobry Marcin. W tajemnicach kniei pora na jelenia. Dzisiaj zaproponujemy steki z jelenia w gruszce i z porzeczkami i z plackami ziemniaczanymi. Zobaczymy jak to połączenie wyjdzie w wykonaniu Benoît. Benoît zostawiam Cię sam na sam. Proszę bardzo. Okay, Zaczynamy przez gruszki. Potrzebujemy wino. Szklanka wino, cukier, 5 dyków, mieszamy. I kiedy wino gotuje, dodajemy gruszki. I gotujemy gruszki dwadzieścia pięć minut. Namawem ognui. T'as la sur le steaky. Avec ma soie. I szybko 2-3 minuty na każdej stronie i to wystarczy. Solimy, Dodajemy też pieprz, i nasze steki są gotowe. Teraz możemy robić sos i dodajemy najpierw szalotki, pokroimy szalotki i jeszcze dodajemy czosnek. Trzeba dodać ocet balsamiczny. Odset jest Ostrej. Będziemy dodać bulion, ale jeszcze troszeczkę. Szalotki są prawie suche, więc możemy dodać bulion z dziki. Mieszamy. I gotujemy e, aż do... Zostaje tylko pół preparacji. Są sprawie gotowe. E, teraz dodajemy ostatnie e, składniki Najpierw śmietana. Mamy do, dobrej konsystencji, więc możemy dodać ostatnie szkłoniki czarne. Pożyczki. Sos jest gotowy. Wspaniałe gruszki. Fajny kolor. Dodajemy jeszcze trochę syrop. i sos To stygnął. Jeszcze trochę. I wszystko jest gotowe. No i Benoit. Wygląda to naprawdę niesamowicie. Zaraz proszę Spróbuję? Tak, proszę spróbuj. Stek z jelenia z czarnymi porzeczkami, z gruszką i plackiem ziemniaczanym. Zobaczymy, jak to wyszło. Benoît, mistrzostwo świata. Dziękuję bardzo. Polecam tę potrawę, bo naprawdę można stosować Czarne porzeczki, tak samo jak żurawinę czy borówki. Pełna gama smaków, bo słodka gruszka w tym słodkim syropie, do tego placek ziemniaczany z dodatkiem, tam chyba cebula była, nie? Tak. Także pełna gama fantastycznych smaków lasu. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Dokarmiać można nie tylko zwierzę łowną. Wiele osób w miastach dokarmia ptaki. W jednym i w drugim przypadku trzeba pamiętać o dwóch podstawowych zasadach. Po pierwsze, żeby karma była świeża i odpowiednia. Po drugie, jeśli już decydujemy się na dokarmianie, róbmy to systematycznie i nie doprowadzajmy do sytuacji, że nie będzie nam się chciało wyjść na dwór, bo będzie zimno. Pamiętajmy, że mimo tego, że będzie mróz, te zwierzęta będą tam na nas czekały.